Работаем, блядь, работаем!
150, а там по брустверу сказал.
150 по брустверу, у кого есть подствольники, воги, блядь!
Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 4 października a 7 października. I oczywiście nim przejdziemy do raportu wojennego, wielka prośba o wsparcie dla kanału. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Polecam Wam też najnowsze materiały, jakie się ukazały. Oraz pamiętajcie, możecie zostać patronem lub patronką tego kanału i wspomóc też moją działalność. Nim oczywiście przejdziemy na linię frontu, przejdźmy na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy. Dzisiaj króciutko wstęp, bo nie mamy zbyt dużych informacji, jeżeli chodzi o <laughs> zewnętrzne, że tak powiem. Mamy dwa ataki rosyjskie na cele cywilne, gdzie polegli cywile i to dość sporo cywili. Natomiast tutaj też trzeba byłoby się zastanowić, dlaczego, czy to były jakieś cele. No, typy mają to do siebie, że no, spotykają się najbliżsi, ale tutaj musiał być ktoś ważny, jak ktoś zauważył, bo było naprawdę całkiem sporo ludzi. Pytanie, co tam było faktycznie, ciężko na razie na to określić. Wiemy, że sporo ludności cywilnej, nie tyle żołnierzy, czy cywili zginęło w tych atakach. Natomiast też mamy ciekawą informację o tym, że Szojgu pochwalił czwartą brygadę separatystów, odznaczając się męstwem na południu od Bachmutu. Wiemy też o pochwale dla jednego z pułków powietrzno-desantowych, który no, tutaj prowadził dość mięsne ataki i wykrwawiał się. Co ciekawe, pozostałe cztery pułki z tego rejonu WDW, oczywiście dwóch dywizji, przepraszam, które tutaj atakowały i walczyły też w tym rejonie, te nie zostały wymienione. Widocznie jeszcze nie zasłużyły na to i nie położyły swojej krwi aż w takiej ilości, żeby zasługiwać na tę informację, na tą pochwałę, że tak powiem, od samego Szojgu. Wiemy też, że Rosja, o czym poinformował Szojgu, przekierowała 10 kolejnych pułków rezerwowych na linię frontu.
Pytanie, czy jako uzupełnienie, czy też jako materiał do zużycia, więc tutaj cały czas mamy szkolenia na tyłach i przekazywanie na front kolejnych jednostek rosyjskich, a są potrzeby, bo mamy też informacje, o czym będę mówił na odcinku zaporowskim, o zużyciu sił, ale to może już przejdziemy na linię frontu i zaczynamy odcinek Swatowe-Kremienna. Jesteśmy na odcinku Swatowe-Kremienna. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj na północnym odcinku frontu działania rozpoznawcze oraz walki w rejonie Synkiwki oraz na północ od Kysliwki. Co ciekawe, te ataki zostały odparte, natomiast w rejonie Nowosilewskie to strona ukraińska przeszła tutaj do działań o ograniczonym zasięgu. Pewne działania na kierunku nowosilewskim były prowadzone przez stronę ukraińską. Nie ma na razie walk w rejonie Nowojechoriwki. Mamy pewne wyciszenie na tym odcinku, chociaż przyczółek nadal istnieje. Mamy dalsze ataki w rejonie Makiejewki i tutaj strona ukraińska no, odpiera te ataki rosyjskie, natomiast strona rosyjska zajęła troszeczkę terenu niczyjego, poprawiając troszeczkę swoją sytuację w tym rejonie. Dalsze walki na południe od Dibrowej. Tutaj atakował 331 Pułk WDW z 98. Dywizji. Bez sukcesu, chociaż te walki w lesie są naprawdę bardzo zmienne. One tutaj no, w tych warunkach ciężkich jedna i druga strona atakuje, zdobywa, zostaje wypchana czy wyparta ze zajmowanych pozycji, także tutaj ta sytuacja w tym lesie jest troszeczkę zmienna. Natomiast jeżeli chodzi o ten odcinek, przejdźmy na odcinek siewierski. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj działania w rejonie Biłochoriwki, tym razem od południa próbowały oddziały separatystów nacierać, zostali odparci. Mamy tutaj działania rosyjskie w rejonie Spirnego, Wesołe, pewne działania tutaj rozpoznawcze. Telegram rosyjski ostatnio mówił i tutaj też było potwierdzenie deputowanego o pewnych działaniach rosyjskich na tym odcinku frontu, chociaż nie zauważyłem, żeby tutaj jednak jakieś działania takie, które moglibyśmy uważać za zagrożenie dla strony rosyjskiej, dla strony ukraińskiej miały miejsca. Mamy tutaj dość aktywne działania rosyjskiego rozpoznania w sumie dronów, natomiast strona ukraińska odpowiada tutaj też swoimi działaniami za pomocą dronów szczególnie, więc tutaj Sytuacja patowa. Przejdźmy na odcinek bachmucki. Jesteśmy na odcinku bachmuckim. Jeżeli chodzi o północny odcinek frontu, mamy tutaj działania rosyjskie w rejonie Berchiwki, próby nieudane natarcia w kierunku Hryhoriwki, też nieudane natarcia rosyjskie. Jeżeli chodzi o południowy odcinek, tutaj jest szereg przeciwuderzeń, uderzeń, ataków, kontrataków jednej i drugiej strony. Mamy tutaj działania ukraińskie, które próbowały tutaj oddziały ukraińskie poszerzyć to włamanie za linią kolejową, natomiast spotkało to się z akcją rosyjską, która tutaj doprowadziła w pewnym momencie do dotarcia do nasypu znowu. To były próby uderzenia w kierunku Kliszczejówki. Natomiast mamy umocnienie strony ukraińskiej, która tutaj poszerzyła prawdopodobnie nawet do kilometra, może nawet niecałego kilometra pozycje swoje na nasypie kolejowym w rejonie Andrijiwki. Generalnie tutaj mamy informację o nawet szerszym takim pasie natarcia. Informowali o tym też strona dowódcy ukraińscy, że nie tylko zabezpieczono Andrijiwkę i rejon nasypu, natomiast przekroczono go i kierowano się w kierunku Adradiwki. Natomiast jak to wygląda, na razie zostawiłem tak jak jest. Walki w rejonie Kurdiumiwki, dość zacięte, Azaraniwki, Kurdimówki. Strona ukraińska tutaj próbuje nacierać. Pamiętajmy, że ten teren jest na terenie wyższym, więc nacierają pod górkę, tak delikatnie rzecz mówiąc.
Можемо бачити вже безпосередньо рубіж танчика.
Lepsze warunki obrony ma strona rosyjska, która broni się w tym rejonie.
Бачимо початок працювання.
Jednak walki tutaj cały czas się toczą.
Поїхали 90.
No, to nie jest tak, że tutaj się nic nie dzieje.
І зараз
W rejonie Zajcewa trafiony skład amunicji, więc tutaj i prawdopodobnie stanowisk artyleryjskich.
переключаємо
Natomiast cały ten rejon, szczególnie tej drogi, znajduje się pod ostrzałem ukraińskiej artylerii.
Бачимо, що маневрування прорабатує підерські позиції.
No, zobaczymy, jak to się będzie toczyło dalej. Przejdźmy na linię odcinek Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj w rejonie Azaraniwki dalsze walki. Jeżeli chodzi o odcinek południowy, Rosjanie nacierali na kierunku zachodnim Krasnochoriwki. Udało się troszeczkę poprawić tutaj sytuację, linię obrony, linię wojsk rosyjskich w tym rejonie, natomiast nie udały się tutaj dalsze działania ofensywne strony rosyjskiej. Na pozostałym odcinku frontu mamy działania rozpoznawcze oraz ostrzał artylerii. No i tyle z tego odcinka. Przejdźmy na linię ATO. Jesteśmy na linii ATO. Jeżeli chodzi o linię ATO, mamy tutaj szereg działań na różnych już odcinkach. To już jest, no tutaj zdecydowanie aktywniejsza jest strona rosyjska, która naciera cały czas, jednak bez skutku. Mamy działania w rejonie właśnie Awdijewki, gdzie nacierają wojska rosyjskie. Mamy walki w rejonie Opytnego, które tutaj strona rosyjska próbuje zdobyć. Mamy tutaj działania rozpoznawcze na kierunku siewierskim. Walki w rejonie Pierwomajskie, Newelskie, Krasnochoriwki. Spotkało się tutaj działanie rosyjskie z odpowiedzią ukraińską. Wiemy, że kontratak był wykonywany pod Krasnochoriwką ze strony ukraińskiej. Natomiast walki w rejonie Marinki i Pobiedy, działania w rejonie Nowomichaiwki, więc tutaj cały ten odcinek jest w miarę aktywny. Ostrzelany był też Donieck. Wiemy, że rozpoznane tutaj stanowiska zaopatrzeniowe były ostrzelane przez stronę ukraińską. Natomiast wiemy, że w miejscowości Jasynuwatą ostrzelano rejon czy koncentrację sił przeciwnika, w tym wypadku rosyjski. Natomiast czy to jest jako skład, czy bazę, ciężko mi to powiedzieć. Jeżeli chodzi o ten odcinek, tyle. Przejdźmy na odcinek zaporowski. Jesteśmy na odcinku zaporowskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj większe działania na zaplecze przeciwnika. Wiemy, że strona ukraińska atakowała szczególnie rejon Tokmaku, Połochy, Primorsku. Prawdopodobnie ma tutaj miejsce wyładunek zaopatrzenia, natomiast ten rejon był atakowany. Jeżeli chodzi o linię frontu, szereg miejscowości, szczególnie w tych dwóch kluczowych miejscach, był atakowany przez stronę ukraińską. Z jakim efektem ciężko nam powiedzieć, tym bardziej, że nie mamy tutaj dodatkowych, dokładniejszych informacji z tego rejonu. Przejdźmy na odcinek Wełyki-Nowosiłki. Jesteśmy na odcinku Wełyki-Nowosiłki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj działania ukraińskiej artylerii, która ostrzeliwuje tutaj drogę w rejonie Staromłyniwki, na południe od Staromłyniwki. Wiemy też, że strona ukraińska odparła ataki rosyjskie w rejonie Pryjutnem, Zawitne Bażania i Urożajne, w sumie z kierunku Zawitnego Bażania na Staromajorskie Urożajne. Natomiast też mamy tutaj działania pomiędzy Nowomajorskie a Nowodoneckie, gdzie kontratakowała strona rosyjska, co ciekawe. Jest to tutaj o tyle ciekawe, że świadczy to o tym, że no mamy tutaj działania bardziej aktywnej strony rosyjskiej, która próbuje albo związać siły ukraińskie, albo też poprawić swoją sytuację w tym rejonie. Chociaż cały czas musimy pamiętać, że strona rosyjska broni się na przedpolu głównej pozycji. Ona nawet jest dalej niż tutaj nie widać tej głównej pozycji, tej perspektywy mapy. Natomiast no, strona ukraińska, mam wrażenie, że coraz bardziej chodziło stronie ukraińskiej o to, żeby ten kierunek był na tyle istotny w pierwszym etapie, żeby zabezpieczyć Wełykę Nowosiłkę jako punkt logistyczny czy punkt zaopatrzeniowy dla tego odcinka frontu. Natomiast czy tak jest? Ciężko mi powiedzieć, nie odpowiem tego na 100%. Natomiast tak by to mniej więcej sugerowało, chociaż mamy tutaj cały czas szereg różnych jednostek, które walczą na tym kierunku i odpierają tym razem ataki rosyjskie, chociaż też nie możemy wykluczyć wznowienia działań na tym kierunku frontu. Przejdźmy na odcinek Robotyne Werbowe. Jesteśmy na odcinku Robotyne Werbowe. Mamy tutaj przegrupowanie sił ukraińskich, mamy też tutaj wznowienie pewnych działań, szczególnie w kierunku Kopani, a dokładnie pomiędzy Kopani a Nowoprokopiwką strona ukraińska wdzierała się na te pasmo wzgórz tutaj, prawdopodobnie 810 została już wycofana, może jakieś pododdziały jeszcze zostały, natomiast ona poniosła dość duże straty, prawdopodobnie została wycofana. Nie wiem, czy w całości, nie potrafię tego określić, natomiast wiemy, że strona ukraińska uzyskała tutaj jakieś powodzenie. Prawdopodobnie chodziło o to, żeby wbić się tu klinem pomiędzy Kopani a Nowoprokopiwką i nacierać na południe oraz na zachód. Spowodowałoby to problemy dla strony rosyjskiej z koordynacją jednostek. Wiemy, że ten rejon został tutaj obsadzony przez 42. Dywizję zmechanizowaną, która tutaj przejęła ten obowiązki obrony tego rejonu. Nowoprokopiwka jest, że tak powiem, znajduje się pod ostrzałem, dość ciągłym ostrzałem artyleryjskim strony ukraińskiej. Walki toczą się na przedpolu samej miejscowości. Wiemy, że wykonywane też były kontrataki rosyjskie na skrzydło nacierających oddziałów 47. Brygady. Skoncentrowana tutaj na zdobyciu tej miejscowości została 46. Brygada, która tutaj działa. W lukę tutaj, no może to nawet nie nazwę luką, tylko w zgrupowanie wyjściowe została wciągnięta 116. Brygada Zmechanizowana, która tutaj zajęła jakby pozycję 46 na środku i prowadzi działania rozpoznawcze na kierunku głównej linii oporu, głównej linii obrony. Wiemy też, że miejscami na południe od 82 weszły oddziały 71. Brygady Jegrów, które tutaj prowadzą działania na południe drugiej pośredniej linii umocnień.
Atakowane to zgrupowanie było też czy kontratakowane przez oddziały 247 Pułku WDW z 76. Dywizji. Natomiast strona ukraińska atakowała na północ od Werbowego niedawny. To jest rejon, który był zdobyty, pas ziemi niczyjej był zdobyty przez stronę rosyjską, natomiast teraz toczą się tam walki, strona ukraińska próbuje jakby zabezpieczyć skrzydło nacierających. Ma to właśnie ten efekt uderzenia to na północ od Werbowego ma na celu zabezpieczyć stronę ukraińską przed niespodziankami, tak samo jak kierunek na Kopani, tutaj uderzenie pomiędzy Kopani i Nowoprokopiwką jest takim właśnie uderzeniem, które ma na celu zabezpieczyć nie tylko flankę, ale też i sprawić problemy stronie rosyjskiej. Co ciekawe, o tym wspomniałem, pojawiły się informacje, że wszystkie 5 pułków, czyli 108, 247 pułk desantowy, do tego mamy 56 oraz 234 i 104 pułk, poniosły już tak duże straty, że w najbliższym okresie czasu, jeżeli Rosjanie tutaj nie podciągną dodatkowych jednostek, no mogą one naprawdę stracić swoją, jakby to powiedzieć, może nie tyle wartość bojową, co stracić swoje zdolności ofensywne. I tutaj no, te elitarne niegdyś jednostki, one już poniosły spore straty, mogą nie być już jednostkami, mogą już nie być zabezpieczeniem tego frontu. Jak wiemy, te dwie były dywizje, 7. Desantowa Górska Gwardii oraz 76. Szturmowa, które tutaj zostały przesunięte w ramach ratowania tego odcinka frontu, swoje zadanie w pewnym sensie zrobiły, zabezpieczyły, ustabilizowały, wykonywały tutaj szereg różnych przeciwuderzeń, kontrataków. Natomiast no, po tych miesiącu walk można śmiało powiedzieć, że poniosły na tyle duże straty i ponoszą na tyle duże straty, że rosyjskie dowództwo będzie musiało albo je wyciągnąć do odwodu i wzmocnić, albo po prostu wycofać całkowicie te formacje i wprowadzić tutaj nowe formacje, czy to ciężkie. Natomiast jak będzie, wszystko się okaże, tym bardziej, że zwiększył się nacisk strony ukraińskiej znowu na tym odcinku frontu. Po przegrupowaniu, złapaniu tego oddechu, prawdopodobnie też dowództwo ukraińskie ponowiło tutaj działania na tym kierunku frontu. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj działania artylerii, szczególnie rosyjskiej, która ostrzelała Chersoń, północny brzeg, że tak powiem, Dniepru po stronie ukraińskiej, a szczególnie rejon na północ od zapory Tamy w Nowej Kachówce.
Rejon Beresławia był mocno ostrzeliwany przez stronę rosyjską, przepraszam. Natomiast strona ukraińska odpowiedziała ogniem, ostrzeliwując rejon Ołeszek. Tutaj mamy też działania jednostek specjalnych, jednostek, w ogóle tu jest dość aktywne działanie jednostek specjalnych, bardziej tak bym powiedział, w tym rejonie, w rejonie wysp, w tych mokradłach walki podjazdowe trwają. Natomiast też pojawiła się informacja, że strona ukraińska zgromadziła tutaj około 10 brygad na tym odcinku chersońskim. Strona ukraińska nie ma tego potwierdzenia oczywiście, ja tylko mówię, że takie informacje się pojawiły. Strona rosyjska odpowiedziała koncentracją dwóch brygad, znaczy dwóch pododdziałów, które zostały tutaj przesunięte z Zaporoża. No prawdopodobnie są to jednostki, które mają odpocząć, zdobyć czas, wypocząć, uzupełnić się, mają wchłonąć uzupełnienia i być jednostkami, które będzie można wykorzystać do dalszych działań. Słuchajcie, tyle z tego odcinka. Pamiętajcie, jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę, komentarz, lajkujcie. Bardzo Wam będę za to wdzięczny. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!